Szanowni Państwo, przypominam, że trwa konferencja Przedsiębiorcy dla Przedsiębiorców, inicjatywa, która ma na celu wspierać mikro, małych i średnich przedsiębiorców. Rozpoczęliśmy od bardzo emocjonalnego i pełnego energii wystąpienia pana Krzysztofa Sarneckiego, prezesa Quest Change Managers, prowadzenie biznesu i przywództwo w nowej rzeczywistości. Przed nami kolejna prelekcja. Tym razem będzie case study, drodzy Państwo. Case study Columbus Energy S A. Columbus Energy to jedna z najpopularniejszych w Polsce firm zajmujących się montowaniem instalacji fotowoltaicznych. Od dwa tysiące czternastego roku, kiedy to rozpoczęła swoją działalność, zrealizowała ponad sześć tysięcy dwieście projektów. W trzecim kwartale dwa tysiące dziewiętnastego roku firma zanotowała trzystuprocentowy wzrost przychodów w porównaniu z poprzednim rokiem. W dwa tysiące dwudziestym roku mamy czas pandemii. Columbus po ogromnym spadku akcji i problemach wrócił do formy i dalej się rozwija. Drodzy Państwo, dziś jak ta firma poradziła sobie w pierwszym okresie pandemii oraz jak planuje funkcjonować w najbliższej przyszłości? O tym wszystkim nasz kolejny prelegent, pan Dawid Zieliński, prezes zarządu Columbus Energy S A. Panie Dawidzie, czy się słyszymy?
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Jeśli tak, dla Pana teraz czas zgodnie z naszym planem, czyli jak poradziliśmy sobie, poradziliśmy sobie w pierwszym okresie pandemii i jak będziemy funkcjonować w najbliższej przyszłości. Case study Columbus Energy S A, prelekcja pana Dawida Zielińskiego, prezesa zarządu Columbus Energy S A. Zapraszam i oddaję głos.
Dziękuję bardzo serdecznie. Tutaj małe sprostowanie. Rzeczywiście dane z trzeciego kwartału zeszłego roku to było sześć tysięcy chyba zamontowanych. Dzisiaj mamy już na koncie ponad dwadzieścia pięć tysięcy świetnie zrobionych realizacji, jeżeli chodzi o fotowoltaikę i pompy ciepła dla domów i przedsiębiorców. Jeżeli chodzi o kwestię akcji, to rzeczywiście pandemia nie oszczędziła giełdowo chyba nikogo, natomiast liczy się to, jak szybko da się odbudować kapitalizację i zaufanie inwestorów. My je odbudowaliśmy ze zdwojoną siłą. Przed pandemią firma była warta poniżej miliarda złotych. Dzisiaj zbliżamy się do dwóch miliardów złotych kapitalizacji. Jesteśmy w połowie drogi, żeby przegonić Tauron Energę i Eneę jako firma, która zajmuje się nowoczesną energetyką. Szanowni przedsiębiorcy, bo, bo tutaj takie, takie mamy audytorium. Cieszę się bardzo, że, że takie konferencje jak ta są i są bardzo bezpośrednio targetowane w kierunku tych, którzy rzeczywiście potrzebują czasem wiedzy, czasem wsparcia, czasem po prostu dobrego słowa, żeby ten business continuity zachować. Ja z racji tego, że mam niecałe piętnaście minut, nie przygotowałem specjalnie wielkiej prezentacji, tylko że moja prezentacja składałaby się tylko z trzech slajdów, ponieważ chciałem Wam powiedzieć, w jaki sposób my potraktowaliśmy wirusa i jak ten dramat bądź komedię, w zależności od tego, Jakie mamy przekonania co do całej, całej sytuacji, zamieniłem na właśnie dramat bądź komedię w trzech aktach. Słuchajcie, trzech aktach to znaczy, które trzy rzeczy zrobiliśmy i w jakiej kolejności, które spowodowały, że po pandemii, bo tak dzisiaj traktujemy sytuację, niezależnie co się wydarzy na jesieni czy później, co tak naprawdę, że, że jesteśmy już po tej pandemii, co tak naprawdę się wydarzyło, żeby być silniejszym, być lepszym niż nasza konkurencja, żeby odjechać znowu rynkowi na kilka długości, niezależnie od tego, że wszystkim również nam było niesamowicie ciężko. Więc zaczynam, słuchajcie. Pierwsza rzecz, pierwszy akt, jaki my jako zarząd i menadżerowie zrobiliśmy w Columbus Energy, to ukonstytuowaliśmy wspólne myślenie i wspólną wizję o tym, czym jest pandemia, co to jest za wirus, jaki on będzie miał wpływ na całą sytuację w naszej firmie, w naszym sektorze i w całej gospodarce. Przeczytaliśmy cały internet, wszystkie artykuły, zebraliśmy to w jedną kupę i przedstawiliśmy wszystkim naszym współpracownikom, współpracownikom, partnerom biznesowym, co my o tym myślimy, jak to funkcjonuje z naszej perspektywy. Oczywiście to był moment na przełomie marca i kwietnia, czyli najtrudniejszy moment i najbardziej niepewny. I my założyliśmy, że pandemia, biorąc pod uwagę wszystkie możliwe dane statystyczne, potrwa między dwa a trzy miesiące w Polsce i na taki scenariusz się przygotowywaliśmy, budując przy tym pewność wszystkich naszych pracowników i współpracowników, że zachowamy wszystkie miejsca pracy, że, że to jest ten czas, żeby wypracować szanse i przewagi nad konkurencją, że to jest czas na to, żeby nie obcinać koszty, nie stresować się, nie podejmować pochopnych decyzji, tylko budować właśnie w sobie jedność, siłę i co więcej, w sytuacji, kiedy pojawi się szansa biznesowa w tym okresie, to chcemy ją bardzo mocno wykorzystać. Mieliśmy dużo szczęścia przy tym, że nasza firma pracuje już od samego początku, kiedy powstała w chmurze. Dzisiaj w tym roku szacujemy, że przychody naszej firmy mogą być spokojnie wyższe niż pół miliarda złotych, więc jakby ilość procesów biznesowych, które dzieją się wewnątrz i na zewnątrz firmy, są niesamowicie duże, a jednak przejście na pracę zdalną, którą zrobiło kilkaset osób praktycznie w jeden dzień, o siedemnastej jednego dnia poszli do domu z komputerami, kolejnego dnia o ósmej rano włączyli komputery i nic się nie zmieniło. Okay? To była niesamowicie ważna rzecz, którą przepracowaliśmy wspólnie i podjęliśmy decyzję, że właśnie w taki sposób będziemy, będziemy pracować.
Pojawiło się też mnóstwo na tym etapie pomysłów, jak wykorzystać to w ramach szansy i przewagi nad konkurencją. Nawet ogłosiliśmy program pożyczek dla pracowników konkurencji, jeżeli się zdecydują na transfer do nas. Czyli jeżeli ktoś zdecyduje się na przejście do Columbus Energy, czy jest handlowcem, czy jest menadżerem, a chcemy wspólnie robić biznes, czy być w relacji pracodawca-pracownik, to ten pracownik, ten potencjalny człowiek podpisał z nami umowę, że po pandemii przyjdzie nas do pracy, natomiast na czas pandemii, jeżeli traci pracę bądź jego aktualny pracodawca ma problemy cashflowowe, to my mu pieniądze będziemy pożyczać po to, żeby zbudować naszą nową wspólną przyszłość i lojalność wzajemną i szacunek. Czyli pierwszy akt całego przedsięwzięcia to było zbudowanie wspólnej wizji i myślenia o tym, jak funkcjonujemy w nowej pandemii, przekazanie tego wszystkim osobom i spowodowanie, że każdy, bądź prawie każdy uwierzy w tą, w tą, w to postrzeganie rzeczywistości i to przekonanie, które my mieliśmy. I na bazie tej, nazwijmy to, wizji o rzeczywistości dopiero mogliśmy budować strategię. Bardzo klasycznie, ale bardzo skutecznie. Dlatego drugim aktem tego komediodramatu, tak bym go nazwał, było zbudowanie strategii na kontynuację biznesu w czasie pandemii. Kontynuacja biznesu, czyli jak utrzymać miejsca pracy, ale nie tylko wydając na nie po prostu kasę, ale również zbudować nowe metody sprzedaży, nowe metody budowania wartości, załatwienie wszystkich zaległości, których w firmie tak szybko rozwijającej się jak nasza, bo to jest kilkukrotny wzrost przychodów rok do roku już od wielu lat, jest niesamowicie dużo. Jak zbudować nowe kompetencje, jak na przykład szkolenia online, jak skrócić proces szkoleń, jak skrócić proces onboardingu, jakie nowe narzędzia informatyczne możemy wdrożyć w firmie, żeby to mogło pójść dalej krok do przodu. I takich rzeczy zrobiliśmy w firmie przez ten miesiąc, półtorej dziesiątki. Od szkoleń online, od meetingów menadżerów i okazało się, że niesamowicie da się tą pracę skompresować w czasie, przez to, że ludzie się nie przemieszczają, nie spędzają czasu na parzeniu kawy, dyskusji w coffee cornerach, et cetera, tylko rzeczywiście skupieni są na krótkim odcinku biznesowym. Okej, chociaż podczas całego dnia pracy może to być zdecydowanie krótsza ilość po prostu roboczo godzin, które człowiek przepracuje, natomiast poziom skupienia jego kompresji całości jest wtedy niesamowity. Zdalna praca, webinary, utrzymanie miejsc pracy, nowe metody sprzedaży, zarząd-, lepsze zarządzanie marketingiem, lead lending, który zamienił się z lead lendingu czasu rzeczywistego na lead lending przyszłościowy. Czyli jeżeli dzisiaj pozyskujemy leady na spotkanie na jutro z naszym przedstawicielem handlowym, to zamieniliśmy to na budowanie bazy, którą możemy wykorzystać zaraz po pandemii, żeby szybko ruszyć z miejsca. Nasi menadżerowie wdrożyli niesamowicie dużo nowych innowacji, procedur i cała organizacja w tym czasie stała się lepsza, dojrzalsza, a jak wspomniałem wcześniej, nadrobiliśmy niesamowicie dużo zaległości.
To były zaległości w, we wdrażaniu I T, bo, bo zawsze to I T goniło nas i nie mogło dogonić, no to tutaj ten miesiąc przerwy zbudował rzeczywiście niezły, niezły czas. Mieliśmy bardzo dużo zaległych klientów, którzy nie dostali kredytów pierwszej czy drugiej iteracji i trzeba było nad tymi klientami dużo bardziej popracować, żeby mogli dostać finansowanie bardziej ciekawe, czy, czy jakiś rodzaj strukturyzowanego finansowania. Przepracowaliśmy mnóstwo tematów, na przykład z deweloperami farm, takich jak za mną na zdjęciu, którzy, którzy przez pandemię utracili mnóstwo możliwości finansowania właśnie rozwoju i mogliśmy dzięki temu przejąć mnóstwo zespołów, mnóstwo ciekawych projektów na nasz bilans i kontynuować je już w ramach struktury Columbus Energy. Więc pierwszy akt, mamy wspólna wizja, plan i nastawienie na to, że to nie jest problem, tylko jak wykorzystać całą tę sytuację do zwiększenia, zwiększenia naszego biznesu i zbudowania nowych wartości, czyli zbudowanie takiej solidnej wizji. Druga rzecz to drugi akt to jest kontynuowanie biznesu i nadrabianie zaległości, ciśnięcie na maksa, żeby ta zdalna praca, webinary, nowe metody sprzedaży i marketingu budowały nowe wartości. Powstało też w, w tym czasie mnóstwo innowacji, mnóstwo pomysłów. Wymyśliliśmy nowe biznesy dzięki temu, w które Columbus Energy właśnie inwestuje. Trzeci, ostatni akt, który z naszej perspektywy był, był kluczowy, to było wytypowanie momentu na jak najszybszy powrót do nowej rzeczywistości, ale wytypowanie go w taki sposób, że, że nie jest wytypowany na zasadzie, że o, zrobimy to jutro, bo rząd coś ogłosił, tylko ustalenie tego wcześniej. Przygotowanie całej organizacji, że jeżeli coś się wydarzy, to wtedy my jako Columbus już ruszamy jakby nową ścieżką, którą wypracowaliśmy. Takim momentem było, kiedy rząd ogłosił ten czteroetapowy powrót do normalności. My oszacowaliśmy, że ten czwarty etap, kiedykolwiek tylko zostanie ogłoszony, to to będzie ten dzień, w którym wszyscy wracamy do biura na sto procent, to jest ten dzień, w którym nasze siły sprzedażowe ruszają w stu procentach w teren i to jest ten dzień, w którym mamy nową rzeczywistość i zaczniemy wykorzystywać te wszystkie narzędzia, które wypracowaliśmy w akcie pierwszym i akcie drugim. Okazało się to też niesamowicie skuteczne, dlatego że kiedy byśmy startowali z dnia na dzień i wszyscy dopiero zaczęliby się organizować do wejścia w tą nową rzeczywistość, mówię wszyscy, czyli nasi pracownicy, partnerzy, procesy biznesowe, to pewnie zajęłoby to tydzień, dwa lub trzy dłużej. Jeżeli byliśmy na to przygotowani i każdy krok i strategia w każdym naszym dziale, w każdym procesie w ten sposób został przygotowany, to ogłoszenie przez rząd czwartego etapu chyba trzy dni wcześniej, zanim on wszedł, dla nas to był naturalny sygnał, że w cudzysłowie od poniedziałku lecimy na maksa z naszymi procesami biznesowymi. Dzięki temu wydaje mi się, że tak krótkim podsumowaniem nasza firma przez pandemię odskoczyła wielu naszym najważniejszym konkurentom, niektórym nawet dwukrotnie. Dzisiaj montujemy, powiedzmy, że nasze przychody są zdecydowanie wyższe, kilkadziesiąt procent miesięcznie wyższe niż przed samą pandemią. I nie jest to tylko spowodowane tym, że mieliśmy czas, żeby nadrobić pewne rzeczy, ale wydaje mi się, że właśnie ta strategia bezpośredniej komunikacji z organizacją, bezpośredniego wspólnego planowania, nadanie tempa całemu procesowi i konkretnych deadline'ów, kiedy się wydarzą konkretne rzeczy, jak na przykład powrót do normalności i zaplanowanie tego wcześniej, w zależności od tego, co powie rząd, było niesamowicie skutecznym przedsięwzięciem, dzięki czemu dzisiaj czujemy się niesamowicie mocniejsi, mamy zdecydowanie lepszy cash flow, korzystamy bardzo, powiedzmy, zdawkowo z samej tarczy antykryzysowej i jesteśmy dzisiaj, jeszcze ciekawostka, w samym maju i czerwcu, co było zaplanowane właśnie w akcie pierwszym i drugim, zatrudniliśmy prawie sto pięćdziesiąt osób w organizacji. Zwiększyliśmy zatrudnienie praktycznie o piętnaście do dwudziestu procent, tylko dlatego, że wiedzieliśmy, że warto się przygotować na ten moment, jakim jest, jakim jest powrót do nowej rzeczywistości. Także z mojej strony tyle. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Zachęcam do kontaktu ze mną, jeżeli ktoś ma ochotę, przez media społecznościowe, praktycznie dowolne. Jeżeli, jeżeli macie pytania, chętnie pomogę. Jeżeli chcielibyście z nami współpracować po pandemii, to, to jest ten czas, żeby właśnie przyłączyć się do lidera rynku.
Serdecznie dziękujemy. Pan Dawid Zieliński, prezes zarządu Columbus Energy S A. Case study odnośnie Columbusa. Dziękujemy serdecznie, panie Dawidzie.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy.